Cześć kochani, witajcie w 23 tygodniu mojej ciąży. Dzisiaj jest ostatni dzień tego 23 tygodnia i muszę się dzisiaj wyjątkowo naprawdę streszczać z tym, co do Was mówię, bo muszę iść po Anę wcześniej do przedszkola. Zaraz Wam opowiem dlaczego. Wiecie, ze mną to jest tak, że jak zacznę do Was mówić, to mówię, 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 a później wychodzi godzina filmu, który muszę skracać maksymalnie, żeby to miało jakieś ręce i nogi, to znaczy, żeby to się dało oglądać, żeby ktokolwiek chciał oglądać. Przecież kto będzie chciał oglądać godzinny film? Szybciutko opowiem Wam tylko o tym, co mówi moja aplikacja, że wielkość mojego dziecka jest porównywalna do wielkości grejpfruta. Długość to około 28,5 cm i waga około 460-500 gramów. I to jest 23 tydzień, więc nareszcie weszłam w ten spokojniejszy dla mnie czas. Weszłam wreszcie w granicę przeżywalności wcześniaków. 23 tydzień to jest właśnie ta granica przeżywalności wcześniaków. Dzieci urodzone wcześniej w obecnym stanie medycyny jeszcze nie przeżywają, ale wiadomo, że im później, tym lepiej. Trafiłam na taki bardzo fajny wykres, znaczy nie wykres, tylko taką tabelkę, ile dzieci mają szans na przeżycie w zależności od tego, w którym tygodniu się urodzą. Oczywiście to też zależy od dojrzałości dziecka i tak dalej. Gdzieś Wam to tutaj albo tutaj wrzucę, nie wiem, zobaczę, gdzie będzie więcej miejsca. Wiadomo, że zależy to od dojrzałości narządów wewnętrznych dziecka. Zależy to też, no nie oszukujmy się, od tego, do jakiego szpitala trafimy i na jaki zespół trafimy. Zespół lekarzy położnych i tak dalej. No dobrze, przejdźmy do 23 tygodnia, bo się trochę działo. Na szczęście jeszcze odpukać. Nic złego się nie działo z moim baby w brzuszku, ale się działo z Aną. A w końcu to jest kanał Mama i Ana. Muszę sobie trochę popijać, bo gorąco. We wtorek, dokładnie tydzień temu, wprawdzie to był ostatni dzień 22 tygodnia, ale oto zahaczę. Ana obudziła się bardzo wcześnie jak na nią i poczułam, że jest ciepła, więc zmierzyłam jej temperaturę. Miała 37 i parę, już nie pamiętam ile to było. Tata napisał do przedszkola, że Ana do przedszkola nie pójdzie. Ana nie chodzi codziennie do przedszkola, no ale akurat we wtorki chodzi, więc tata napisał do przedszkola, że Ana nie przyjdzie. Nie przejęłam się tym zupełnie, myślałam, że będzie tak jak zawsze, szybciutko jej przejdzie, ale 3 miesiące temu odstawiłam Anę od piersi, bo hormony ciążowe już mi trochę przeszkadzały, nawet bardzo, dobra, bardzo, bardzo mi przeszkadzały i karmienie piersią zaczęło być bolesne. Zaczęło być na tyle bolesne, że stwierdziłam, dobra, to już czas.
A wiecie, że karmienie piersią jest rewelacyjne, jeżeli chodzi o odporność, utrzymanie odporności i zdrowia dziecka. Więc nie przekalkulowałam tego, że odstawiłam Anę od piersi, no i się zaczęło. Jej pierwsza prawdziwa choroba. Następnego dnia Ana obudziła się jeszcze wcześniej i z temperaturą już 39,2. Mąż został w domu i pojechaliśmy do lekarzy. Pojechaliśmy do lekarza na NHS, to jest taki brytyjski odpowiednik NFZ-u. Tutaj raczej się nie chodzi prywatnie do lekarzy, tutaj właśnie wszyscy chodzą na NHS, ale my z naszymi polskimi przyzwyczajeniami i poza tym zupełnie nie ufając brytyjskim lekarzom, umówiliśmy też Anę do polskiego pediatry, bo tym razem miałam przeczucie, że jej to samo nie przejdzie. Takie już mnie rano naszło przeczucie, kiedy zobaczyłam te 39,2. Ale diagnoza u jednego i drugiego lekarza była ta sama, to znaczy polska pani doktor nam wszystko wytłumaczyła, powiedziała, że to jest angina na tle bakteryjnym i tak dalej, i tak dalej. Powiedziała, jakie lekarstwa się bierze, wszystko nam to wyjaśniła. Natomiast Brytyjka powiedziała że tylko, że to jest infekcja na tle bakteryjnym i wypisała receptę bez tłumaczenia i mówienia co i jak. W każdym razie dostaliśmy receptę na ten sam lek i takie samo dawkowanie, z tym, że Brytyjka dała nam receptę na 7 dni, a Polka na 10. W piątek do piątku Anie nie przechodziło, w piątek to w ogóle już była masakra, więc w sobotę rano pojechaliśmy jeszcze raz do jeszcze jednego lekarza na NHS, który potwierdził, że <laughs> ta diagnoza jest słuszna i ten antybiotyk, który Ana bierze, jest właściwy, tylko musimy jeszcze trochę poczekać. Ale wtedy ta druga pani doktor na NHS stwierdziła, że ten antybiotyk powinien być na 10 dni, a nie na 7, więc nam dopisała jeszcze receptę na dodatkowe 3 dni. I powiem Wam, jak to tutaj jest. Jest inaczej niż w Polsce, przynajmniej, no nie wiem, bardzo, bardzo dawno nie miałam do czynienia z antybiotykami w Polsce, ale jeżeli nic się nie zmieniło, to w Polsce jest tak, że lekarz wypisuje <clears throat> receptę na antybiotyk, idziemy do apteki, dajemy tą receptę, a farmaceuta po prostu ściąga z półki opakowanie z lekiem i nam daje.
Natomiast w Anglii jest inaczej. Dostajemy receptę na określoną dawkę. I kiedy poszliśmy do apteki, musieliśmy poczekać, aż oni ten lek w jakiś tam sposób oni tam mają go przygotowany, ale nie do końca zrobiony. Zapytali nas, czy sami sobie rozrobimy ten lek, czy oni nam mają rozrobić tak, żeby był już gotowy do podania. No, wybraliśmy tą opcję, żeby oni nam rozrobili. Zawsze myślę, że farmaceuci zrobią to precyzyjniej. I Ana w sumie w ciągu tych 10 dni miała przyjąć 200 ml antybiotyku i dostaliśmy dokładnie 200 ml antybiotyku co do mililitra. Tak, w Polsce jest po prostu opakowanie zdejmowane z półki i zazwyczaj nam jeszcze trochę tego leku zostaje, z którym nie wiadomo co robić. I może rzeczywiście ten brytyjski system jest trochę lepszy, bo znam takie osoby, które o, dziecko nie skończyło antybiotyku, to ja sobie po nim dopiję ten antybiotyk, chociaż nic mi nie jest. Boże, jakie to jest nieodpowiedzialne zachowanie, błagam Was, nie róbcie takich rzeczy. Więc chyba jednak ten system brytyjski jest lepszy. A jeszcze Ana miała receptę na 200 ml, ale nie mogli nam jednorazowo wydać 200 ml antybiotyku. Nie wiem dlaczego, takie są przepisy podobno. I dostaliśmy 100 ml i dopiero w sobotę mogliśmy przyjść po kolejną setkę. No i powiem Wam, że tym razem naprawdę Anie samo by nie przeszło. Moje dziecko, które zawsze było zdrowe, nagle zachorowało naprawdę nieciekawie. Ja wiem, że wszyscy rodzice przez to przechodzą i będziecie się dziwić, Boże, w ogóle co ja tak przeżywam, ale u mnie to był pierwszy raz, <laughs> wiecie, pierwsze dziecko z pierwszą chorobą, tak naprawdę. Więc byłam trochę w szoku. W środę, jak już wróciliśmy od tych lekarzy, to mieliśmy już mały problem ze zbiciem temperatury, ale jeszcze nie było tak źle. W czwartek też podawaliśmy paracetamol i chyba jedną dawkę ibuprofenu dostała, ale też nie było tak źle. W piątek była kumulacja, było najgorzej. W piątek Anie dawaliśmy na zmianę paracetamol z ibuprofenem i przekroczyliśmy dobową dawkę jednego i drugiego, ale ledwo temperatura trochę spadła i już było znowu 40 stopni. Już było naprawdę nieciekawie, ale od soboty jest lepiej. W sobotę wzięła tylko jedną dawkę paracetamolu, a w niedzielę już nic. Jest jeszcze bardzo osłabiona, bo wiadomo, antybiotyk, bierze też probiotyk. A pytaliśmy też panią doktor, kiedy będzie mogła pójść do przedszkola, bo Pomyśleliśmy, że jeżeli będzie się czuła dobrze, to niech idzie do tego przedszkola, aby tylko nie zarażała innych dzieci, bo też siedzenie ze mną w domu przez cały czas jej się po prostu może znudzić. No wiadomo, że chodzimy na plac zabaw i tak dalej, ale ja też ze względu na ograniczoną pojemność pęcherza mam ograniczony <laughs> zasięg chodzenia na plac zabaw. Chodzę tylko na ten, który jest najbliżej nas i on się już Anie totalnie znudził. Więc pani doktor powiedziała, że już w piątek może iść do przedszkola. W piątki Ana akurat i tak do przedszkola nie chodzi, no ale w piątek było z nią bardzo, bardzo źle. Dzisiaj jest wtorek i dzisiaj po raz pierwszy poszła do przedszkola, ale myślę, że odbiorę ją wcześniej, bo wprawdzie już od kilku dni nie ma temperatury, ale jest, no wiadomo, przez antybiotyk i przez to, że była chora, jest taka trochę osłabiona i generalnie to ma ochotę tylko leżeć i chcę, żebym się do niej przytulała i ją głaskała. Nawet nie chcę parę minut posiedzieć z tatą, co jest dla mnie troszkę męczące, bo dzisiaj lecimy do Polski, więc planowałam zostawić trochę Anę tacie na weekend, trochę ponagrywać, bo ostatnio zrobiły mi się małe zaległości w nagrywaniu. Chciałam też nagrać nowy haul z ubraniami Any, ale to już chyba <laughs> zupełnie kiedy indziej. Chciałam Wam też nagrać, co właściwie pakujemy do Polski, ale też nie wiem, czy się z tym wyrobię. Muszę <laughs> jeszcze się poumawiać do kilku lekarzy, bo wprawdzie jestem umówiona do mojego ginekologa, ale chciałabym się jeszcze umówić do ginekologa prywatnie. Jestem umówiona do endokrynologa, bo ostatnio coś z hormonami tarczycy też było nie do końca. Chociaż mój lekarz powiedział, żebym się tym nie przejmowała, wcale nie jest tak źle, ale do endokrynologa muszę iść. Co jeszcze? Ana od jakiegoś czasu narzeka na ból brzucha. Też nas brytyjscy pediatrzy to totalnie zignorowali, a polska pani doktor nam wytłumaczyła przynajmniej, o co chodzi, że przy anginie bakteryjnej często występują u dzieci bóle brzucha, ale mimo wszystko zaleca nam zrobienie badań moczu, badań na owsiki. Chociaż owsików Ana nie ma. Wiem, jak to jest, kiedy się ma owsiki i wiem, jak to jest, kiedy dziecko ma owsiki i Ana nie ma owsików. Ale okej, badania zrobię. No i jeszcze USG brzucha, więc Ana już jest na USG brzucha umówiona. Jeszcze chciałabym z nią pójść do dentysty, bo nie byłyśmy już chyba pół roku nawet, może nawet 7 miesięcy, więc nie, chyba nie 7 miesięcy. No ale już od kilku miesięcy nie byłyśmy, więc czas pójść z Aną na przegląd.
I jeszcze do jakiegoś lekarza się miałam <laughs> dzisiaj umówić, ale <clears throat> nie pamiętam do jakiego. W każdym razie nie było to nic pilnego. Jeszcze bym Anę też umówiła do pediatry prywatnie. Dawno nie była. <clears throat> To znaczy była teraz, jak miała anginę, ale chodzi mi o taki bilans. Kiedy miała 2 lata, była na bilansie dwulatka. Już dawno nie była. Chciałabym, żeby lekarz zrobił <laughs> przegląd Any. Więc tak, trochę spraw będzie do pozałatwiania. Generalnie to planowałam polecieć do Polski tylko na 2-3 dni, tylko po to, żeby pójść do mojego ginekologa. Ale ceny biletów były bardzo niefajne, więc wybraliśmy opcję po prostu taką, żeby aż tak dużo za bilety nie płacić. No i ten pobyt wyszedł nam na 1,5 tygodnia. Więc skoro będziemy 1,5 tygodnia, to tym razem właśnie pozałatwiam tyle tych spraw, ile się da. Chciałabym jeszcze kilka rzeczy kupić, takich, które być może w Anglii też są, ale ja nie mam czasu tutaj jeździć po sklepach, to wszędzie jest daleko, a akurat we Wrocławiu mieszkam w takim miejscu, że mam dużo dużych sklepów blisko siebie, więc pojeździmy troszkę za Aną. Przyjedzie też moja mama, więc troszeczkę się Aną zajmie. Teściowa być może nawet też przyjedzie, więc też może się trochę Aną zajmie, chociaż Ana nie chce teraz siedzieć z nikim innym, więc nie wiem, czy coś z tego wyjdzie. Chyba będę ją musiała ciągać ze sobą po sklepach. No, zobaczymy też, w jakiej będzie formie. Jeżeli będzie tak jak teraz, to wolałabym ją zostawić w domu, niech sobie leży, niech ją ktoś głaszcze po pleckach, po brzuszku i tyle. Ale jak się poczuje lepiej, to oczywiście będzie ze mną chodzić po tych sklepach, bo ona to po prostu lubi. W tych dużych sklepach też są zawsze jakieś place zabaw, zawsze jakaś rozrywka, zwłaszcza że ma być za ciepło jak na nasze standardy. My z Aną jesteśmy pingwinami, lubimy niskie temperatury, tak do 20 stopni, a ma być powyżej 30, więc myślę, że obie z chęcią będziemy spędzały całe dnie w klimatyzowanych sklepach, po prostu. Gorzej nam się będzie spało. O Jezu, ja sobie tego nie wyobrażam. Nie lubię spać powyżej 16 stopni. Jeżeli jest powyżej 16, to ja spać nie mogę po prostu. A będzie powyżej 20 i to w najzimniejszej części nocy. Dobra, <clears throat> jakoś damy radę. Przez cały pobyt nie będzie tak źle. Będzie tak tylko przez pierwszą część, no chyba że się prognozy zmienią. Czy coś Wam jeszcze chciałam powiedzieć o tym 23 tygodniu? Nic sobie nie zapisywałam, bo nie miałam czasu. Ana była naprawdę super grzeczna, super kochana, ale bardzo absorbująca w tym czasie, bo po prostu była chora i potrzebowała cały czas mojej bliskości.
No i też nie mogłam jej oddać mężowi. <laughs> Tak jak to często robię, kiedy mąż ma trochę wolnego, kiedy jest weekend, kiedy jest wieczór. Ja się wtedy zajmuję swoimi sprawami, no tym razem to nie wyszło. No ale dziecko mnie potrzebuje. To, czego się też bardzo bałam, to żebym ja się od niej nie zaraziła. No to mniejsza o mnie, ale jeżeli ja się zarażę, to moje baby w brzuszku też będzie w jakimś tam stopniu zagrożone. Najgorsze są choroby w pierwszym trymestrze ciąży. Ja już jestem w drugim trymestrze, już jestem za połową ciąży, więc taka choroba aż tak bardzo by dziecku nie zaszkodziła, ale wiadomo, że w ciąży najlepiej w ogóle nie chorować, trzymać się od <clears throat> wszelkich źródeł infekcji jak najdalej. No a ja byłam koło mojego malutkiego źródła infekcji cały czas. Nawet spałyśmy razem, no dobra, tam nie całą noc, bo ja nie potrafię z kimś spać, ja nie potrafię z Aną spać. Ja się po prostu za bardzo wiercę i to Anę budzi. A jeszcze Wam kiedyś opowiem w ogóle o tym, jak my rozwiązałyśmy kwestię spania, bo wiadomo, że dzieci i spanie czasami to jest taki problematyczny temat. No, więc mam zamiar pozałatwiać dużo rzeczy w Polsce. Nie poumawiałam się do lekarzy tak, jak planowałam. Nie porobiłam zakupów online, tak jak to zawsze robię, tak jak planowałam, bo cały czas siedziałam z Aną. A i jeszcze Wam powiem, jakie ja środki stosowałam, żeby wzmocnić troszeczkę moją odporność, żebym nie zachorowała. Na razie <laughs> odpukać, <laughs> nie jestem chora, ale też ten okres inkubacji choroby troszkę trwa, więc jeszcze nie jestem pewna, czy nie zachoruję, ale mam nadzieję, że nie. To, co ja starałam się robić, to spać dużo, co nie było łatwe, bo Anę trzeba budzić co parę godzin na kolejną dawkę antybiotyku. Ja się wtedy wybudzam, ona się wybudza, muszę najpierw ją uśpić, później siebie uśpić. Ja jestem typem, który bardzo opornie zasypia. Poza tym ona się też często sama z siebie w nocy budziła, jak miała za wysoką temperaturę, majaczyła. Musiałam też sama wstawać i kontrolować tą temperaturę, żeby wiedzieć, czy się nic nie dzieje, zwłaszcza w tych najgorszych dniach, czwartek, piątek, kiedy ta temperatura naprawdę bardzo szybko nam rosła. Więc to nie było łatwe, ale starałam się jak mogłam spać jak najwięcej. Jak Ana spała w dzień, to ja też się starałam spać w dzień. Jak tata przyszedł i Ana pozwoliła sobie na to, żeby chociaż trochę z nim posiedzieć, to ja też szłam spać.
Bo wyspany organizm to jest odporny organizm. Inna rzecz to bardzo też dbałam w tym czasie o swoją dietę. No dzisiaj ją troszeczkę zaniedbałam. Dzisiaj to w ogóle dieta nas obu będzie kiepska, bo jak pójdę panem do przedszkola, to jeszcze trzeba będzie zrobić zakupy na podróż, jeszcze załatwić parę spraw i zaraz będziemy leciały. Uff. W samolocie też niczego zdrowego nie kupię. No ale starałam się przez ten czas dbać o zdrową dietę i chociaż jestem wielkim słodyczożercą, unikać słodyczy jak się da. Chciałam, żeby ta dieta była jak najbardziej zrównoważona, żeby były i białka, i zdrowe tłuszcze, i zdrowe węglowodany, i dużo warzyw i owoców. No i też dużo piłam. Z Aną mieliśmy problem, bo o ile wiadomo, że dziecko chore jeść nie chce, chociaż mój mąż twierdzi, że nigdy nie miał z tym problemu, nawet jak był chory, to jadł normalnie, aż mi się nie chce w to wierzyć, to się jakoś tym nie przejmowałam. Wiadomo, dziecko chore nie będzie jadło, ale jak wyzdrowieje, to nadrobi. No i Ana nam schudła kilogram. Ona i tak jest szczuplutka i jest bliżej niedowagi niż wagi w normie. Znaczy, no dobra, jest w wadze w normie, ale zbliża się powoli <laughs> do tej granicy z niedowagą. Jest bliżej niedowagi niż środka wagi w normie. I jeszcze nam schudła kilogram, u dziecka kilogram to dużo. No ale cóż poradzić. Ale najgorsze jest to, że nie chciała pić, a w czasie choroby trzeba pić dużo, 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 jak najwięcej. A ona pić nie chciała wcale. Właściwie tylko brała łyczek czy dwa wody, popijając antybiotyk i tyle. Zawsze wypija tak od pół litra do nawet litra, no dobra, od pół litra zazwyczaj do 3/4 litra mleka dziennie. A tutaj wypijała 30 ml, 40 ml, to jest po prostu tyle co nic. Też miałam problem z podaniem jej tego probiotyku, bo podawałam jej w mleku i musiałam robić po prostu 30 ml dawkę, żeby mieć pewność, że cały ten probiotyk wypije. Więc tak, ja piłam, jadłam zdrowo i sama też brałam probiotyk. Ja mam probiotyk zamówiony z polskiej apteki, taki dla dorosłych. Probiotyki w ciąży to są leki bezpieczne, one nie szkodzą, nawet zaleca się w ciąży przyjmowanie raz na jakiś czas probiotyków. Podobno ma to troszeczkę pomóc zapobiec alergii u dziecka.
Ale pamiętajcie, nic na słowo o wszystko, co chcecie przyjmować w ciąży, wszystko, wszystko, wszystko zapytajcie najpierw swojego lekarza. Więc zanim posłuchacie mnie i mam nadzieję, że tego nie zrobicie, możecie to zrobić, ale zanim stwierdzicie, że warto mnie posłuchać i pobiec do apteki po probiotyk, to zapytajcie o to swojego lekarza. Co jeszcze? Jeszcze kupiłam Actimelki sobie i Anie. One też tam jakiś probiotyk w sobie mają, chociaż starałam się je też bardzo ograniczać. Sama nie miałam na nie ochoty z jakiegoś powodu, ale Anie też za bardzo nie dawałam, bo dobra, mają w sobie probiotyk, dobra, są produktem mlecznym, są zdrowe, bla, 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 ale mają też w sobie morze cukru. A morze cukru w czasie choroby to nic dobrego. Tak, no to właściwie wszystkie środki ostrożności, jakie ja podjęłam. Nic za bardzo innego zrobić nie mogłam. Nie mogłam się odizolować od mojego chorego dziecka, które przecież mnie bardzo, bardzo, bardzo w tym czasie potrzebowało. I trzymajcie za mnie kciuki, żebym jednak nie zachorowała, żebym jakoś przez to przeszła, zwłaszcza że teraz czeka nas lot, a lot też męczy i osłabia odporność i pobyt w Polsce to też zmiana klimatu, zmiana diety, co też osłabia odporność. Będziemy też bardziej niewyspane, co też osłabia odporność. Więc no, trochę w nieciekawy czas trafiłam, ale do mojego ginekologa byłam umówiona już dużo wcześniej i naprawdę muszę w tym terminie ginekologa odwiedzić. Bilety też kupiliśmy dużo wcześniej, nie wiedzieliśmy, że będzie taka sytuacja. Gdybyśmy wiedzieli, to pewnie kupilibyśmy na kilka dni później, po... Kiedy ja mam tego ginekologa? Lecimy dzisiaj we wtorek i ja mam dopiero go za tydzień. Muszę już kończyć, bo muszę się troszeczkę zebrać. Dlatego żegnam się z Wami, trzymajcie za nas kciuki, żeby z Aną już było wszystko dobrze, <laughs> żebym ja się nie zaraziła i do zobaczenia za tydzień. Cześć!